Witam, witam. Bojownik. Akwarium zostało przerobione troszeczkę i żona teraz mówi, że jest za jasno, <clears throat> że woda jest za jasna, że światło jest za jasne. Czy to nie razi bojownika? Nie wydaje mi się. Tak, woda jest dużo jaśniejsza, nie robią się, nie robi się już tyle glonów. Światło u bojownika jest na czas. Już przed chwilą się wyłączyło, ale włączyłem, żeby nagrać filmik. osiem godzin dziennie świeci się światełko. Nie ma światła niebieskiego, jak już mówiłem. Także nawet na tym filtrze tutaj nie, wy, nie robią się glony. Wrzuciliśmy e, z Adamem bananowca. Zobaczymy, czy puści taniny. Może wytworzy jakąś bakterię. E, tylko co, co tu je może jeść? No ślimaki, ślimak. E, tu mam troszeczkę świderków. Nie za dużo, bo nie karmię go. Jak go karmię, to tylko i wyłącznie robaczkami. Także zjada dwa trzy robaczki e, codziennie, czasami co drugi dzień. Jeszcze trochę mam tych kup tutaj, ale nie tyle co przedtem. Filtr je chyba wciąga, nie robi się ich tyle. E, wydaje mi się, że one były dużą ilością spowodowane e, odchodami ślimaka. Ślimak po prostu zjadał dużą ilość e, drewna z korzenia i po prostu robił dużą ilość kup. Zamiast czyścić szyby, to jadł dużą ilość właśnie drewienka i to powodowało też duże zanieczyszczenie. W tym momencie nie ma drewienka i ten ślimak cały czas buszuje po tych szybach i widać, że to akwarium jest dużo, dużo czystsze, dużo jaśniejsze. Woda jest bardziej przejrzysta, nie muszę płukać tak tego filtra. Także bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że jeszcze roślinki bardziej się wybujają. Na razie puszczałem takie niteczki. Mam nadzieję, że po prostu będzie więcej, więcej trawek rosnąć w górę, żeby mi zasłoniło tą grzałkę. Ale ogólnie podoba mi się. Brakuje mi coś, czegoś tutaj na dole jeszcze. Tutaj taką chciałem o, mieć taką, jakby to powiedzieć, taką drogę. Tylko właśnie nie wiem, chyba dosypię trochę więcej e, łupinek od kokosa i właśnie jakiegoś jeszcze kamyczka takiego drobnego wrzucę. Tak jak tamten czarny, gdzieś jeszcze miałem ich trochę więcej. Także ich powrzucam trochę i przy, przy, wydaje mi się, że to e, uatrakcyjni, uatrakcyjni akwarium. No zobaczymy, zobaczymy. Rzućcie komentarz, co by tu jeszcze wrzucić ciekawego.